Zestresowałem się. Od dwóch lat ma to samo na rynku.
Siemaneczko, rozpoczynamy nasz wyjazd po auto E czterdzieści sześć od Buddy. Nie ma tutaj naszej głównej gwiazdy, która odbiera nasz w sumie teamowy samochód, można powiedzieć. E, no, jesteśmy gdzieś pomiędzy Łodzią a Warszawą, więc niewiele kilometrów spotykamy się w Warszawie, a jutro z samego rana lecimy prosto na tor Jastrząb.
Szybka przerwa na Subwayka i lecimy dalej. Dzień kolejny, jesteśmy w Warszawie. Pakujemy furę i lecimy na tor Jastrząb.
O jedenastej godzinie spotykamy się z Buddą i odbieramy nasz B M W.
Dotarliśmy na tor Jastrząb, jesteśmy po pierwszych rozmowach z Buddą, także teraz czekamy na odbiór.
Już powinniśmy Już organizuję nowy wentylator.
Nie mamy narzędzia?
Jak auto.
Wow.
Więc jakbym mógł prosić pierwsze E czterdzieści sześć. O to dawaj. I bierzesz ziomala operatora, tak? Co? Nie wiem, kobietę, mamę, tatę, brata. Chcesz jeszcze kogoś? Bo tak z dwie, trzy osoby max na osobę, która wygrała. Chyba że
Się będą bić zaraz.
Lali, będą się lali.
Dobra, dobra, dobra. Sorry. Tak.
Dobra, dawajcie. Więc tak, wszyscy, którzy są za mną, jeżeli chodzi o laureatów i te w cudzysłowie, nie faworyzując tylko najbliższe osoby, przejdźmy sobie tędy i wyjdźmy sobie do lewej strony, czyli Idźcie sobie.
Do wyjścia.
Ale pojeździć musimy.
Mm, Nie no.
Proszę.
Wczoraj senior. Ale masz... Nie przejmujcie się. Chodźcie tu, przodem do budynku, to jest tu. Nie, nie, tu.
Dobra.
No.
Tak jak mamy wczoraj się
stresuję. Nie stresuj się nic, jedyne co to ja po prostu chcę zapanować nad tym, żeby nie było chaosu, nie? I teraz przodem do budynku jest tam. No i masz Piona.
Dobra, dobra. Wiesz, poza śrubkami wszystko wiem, nie?
Panie Tomaszu, ta jest pan Tomasz? Jest pan Tomasz. Słuchajcie, pan Tomasz po kolei. E, mamy które E czterdzieści sześć numero uno?
To jest, e, już mówię, Łukasz Wypij.
Łukasz, gratulacje dla Łukasza!
Mordeczko, jak myślisz, która z tych dwóch trafia do ciebie?
Srebro. Ta, która w studio stała.
Niebieska. Ta, która w studiu nie stała. <laughs> Niebieska jest twoja i w niebieskiej się zdupcył termostat.
Naprawimy, spokojnie.
Ale już wiozą nam nowy termostat, bo to jednak nie wentylator. E, ale jak się upala, to, to działa. Mamy człowieka, który ma pojęcie na, na temat tego, co wygrał. Wy budujecie takie sprzęty?
Dokładnie.
Ale jak to się w ogóle stało, że trafiliście E czterdzieści sześć, podczas kiedy wy budujecie E czterdzieści sześć?
Stary, bo chciałem ci po prostu dorzucić do puli.
No.
Nie zależało mi na niczym.
No.
Wpadł mi drugi interes, dorzuciłem jeszcze troszeczkę do puli.
No.
Jak zobaczyłem ten pokój, nie mówię, nie ma szans. Idę, idę coś porobić.
No.
Bawiliśmy się świetnie, chłopacy oglądają live. Zostawiłem telefon naprawdę pod ładowarką i jak odpalałem S trzynaście, mówię, chłopaki, tu jest zimno, musimy się ogrzeć.
No.
Poszliśmy się ogrzeć i dzwoni jakiś nieznany numer. Ja do klienta. Halo? A ty mi o jakiejś firmie tam. <laughs> Krzak. Przycinamy krzaka.
No tak, tak, tak. Ja, ja coś tam wymyśliłem, no.
No. Ja mówię, słucham, mówię, pierwszy moment, no jakiś bot. Taki wiesz, typu fotowo- fotowoltaika.
No. Fotowoltaika.
No i się zgadza, nie? Tylko z nagrodą. <laughs>
No to stary, gratuluję ci, masz pieruńskiego farta. Ja do tych E czterdzieści sześć mam zajebisty sentyment i pewnie nie chcesz jej sprzedawać, nie?
Nie, ale stary, mam dla ciebie dobrą opcję.
No.
To będzie jedyne auto, w którym wszyscy twoi widzowie będą mieli szansę się przejechać.
No. Dobra. Pogadamy na ten temat. Bo tych widzów jest trochę.
<laughs> Stary, przebieg na pewno będzie rósł, nie?
Ta fu... No to słuchaj.
Maleć nie będzie.
Gratulacje dla ciebie. Yy, potrzebujemy... Co potrzebujemy?
Potrzebuję twojego podpisu na protokole. I jeszcze dowód osobisty, jeżeli możesz sobie przygotować.
No to już przechodzimy do protokołu.
Umowa kupna sprzedaży. I chyba Kamil... A nie, tu jest, dobra, tu jest... Czekaj, bo to jest na X.
Czy nie tylko termostat, jeszcze dom.
Tak.
Zapytał cię ten, e, czy robimy takie auta? Ja się zapomniałem dodać, że i upalamy jeszcze je,
Że upalamy.
<laughs> A to spokojnie, o tym jeszcze będziemy rozmawiać.
nie? Którym, którym driftowanie marzy?
Akurat jest...
Przepraszam, ale budki ten, czy...
Jechał. Mamy każdy rodzaj wkrętki do gazu. Widelec, nóż. Teraz trzyma się. Szczoteczka do zębów. Wygląda, jakby polerowali ją.
To co, ej?
Felgi.
No ma.
Już go rozkręcacie?
Co?
Rozkładamy jak najszybciej. Chłopacy patrzą, czego nie będą mogli dotykać. <laughs>
Sprawdzamy, co można wymontować i przełożyć do swojego.
Naprawmy E czterdzieści sześć. Co się stało?
Mamy kilka uwag.
No dawaj. Mów, mów. Od razu, co jest?
No to mój Patryk. Ja od razu do niego dzwonię i mu mówię, co jest nie tak jest.
Panie, ale to...
Mów mi od razu.
Nie wiem, jeszcze nie odpaliliśmy.
Czemu?
Turbo brakuje. Byłeś zajęty, a wiesz, sam nie pojadę.
A.
A.
Co z tym wentylatorem robimy?
Ale to wentylator czy zużyto?
Nie, chyba, chyba przepływka.
<laughs> Słuchaj, najważniejsze, że znasz się na temacie.
Poczekaj, nie przepływka, termostat. Termostat. Ale już wiozą nam, no. Co, wymienimy termostat?
Ale co, grzała się czy co?
Po co? Grzeje się, się przejść na postoju. Ale na ogniu nie.
No nie, no bo ona ma, ona ogółem obieg ma.
Trzeba ciągle Czyli trzeba jej dać po prostu miodu. Musi ciągle
Przejedziemy się spokojnie, my sobie termostat sami wymienimy.
Ten toruński wośp tak jakby.
Tak.
To, to ja organizowałem.
Tak?
No. W dwa miesiące to zrobiłem.
O kurwa.
Y, mieliście tam furę tego, tego R S A tego z, z M G P.
M G P?
No, no.
Właśnie tu z chłopakami od Supry gadam, żeby też do nas zaczęli wpadać, bo od dwudziestego ósmego stycznia zaczynamy w ogóle serię imprez, które mają się opro-, y, opierać o e, takie Drift Promotion Days.
No.
Się przejść, więc no.
A, okej. Co robisz? Tylko bokoloty robisz, co?
Powiem ci tak, ogółem budujemy warsztat samoobsługowy związany z torem i kompleksowo ta, tak naprawdę opieramy się o wszystko.
A, no.
Jeżeli jesteś typem, który jeździ Lambo,
Mhm. Nie jestem, ale no znam takich. No.
ale powiedzmy, że masz, tak?
No.
E, chciałbyś driftować, ale męczy cię logistyka.
No tak, ja wiem, o co chodzi. No ja.
Przywiezienie, wywiezienie z toru.
Tak.
Przepływka się zjebała.
No tak. No tak, jak jesteś tym typem z Lambo, to nie będziesz w tym grzebał, nie?
Tak.
Tak. No wiem.
A odstawiasz furę do mechanika? Okej, już wypożyczyłeś tą lawetę, odstawiłeś mu to, a on ci dzwoni, że no trzeba znaleźć część. Ty jako typ z tego, no co, wydzwaniasz sekretarkę, a sekretarka...
No wiem. Nie wie, co to za człowiek.
Dokładnie, nie?
No. No dobra, wiem, o co chodzi, no.
Więc kompleksowo odstawienia na tor przez warsztat samoobsługowy, który
Cała obsługa dookoła driftu.
Na torze też, nie?
tak jest, na torze, do tego nasze imprezy.
Zabezpieczenie.
Do tego jeździmy jeszcze po kraju.
No i sami jeździmy, nie?
Tak, i zaczynamy w ogóle budować.
Po całej, całej Polsce.
Damian, widziałeś C L K, które stoi?
Nie, jeszcze nie.
Te, te furki to cicho chodzą, zaraz zobaczysz.
Może tak być.
Jeżeli dasz mu wjechać, to ci nawet pokażę.
Ile?
Przywiozę.
No?
O, ale, ale kończąc.
Nice. Ładnie się rozrośnie.
Damian jeździ C L K, skupia się w Mercedesach.
No?
My ogółem produkujemy laminaty do tego, więc będzie Black Series takie jak to.
A, rozumiem. No?
Krystian sobie no, jeździ teraz E trzydzieści, która ma tam dwieście koni.
No?
E, miał bardzo dużo przepraw z różnymi mechanikami, milion silników. Dopiero mój jeździ od roku.
Znam to, no.
<laughs> E, kupił sobie teraz turbo od jednej z grup w Polsce.
No. No
No, Ezakmi. E, będziemy to też przebudowywali na...
Kod na nieśmiertelność, no.
Tak, no, dokładnie.
Mam nadzieję, że ta będzie nieśmiertelna.
E, Dziku z nami no, jest e, krótką chwilkę, ale też sobie buduje jeszcze trzy sześć.
Piotrek.
Piotruś ma S trzynaście, tą, którą upierdaliśmy, ale wcześniej zadzwoniłem, czy możemy, nie?
Tą słynną.
Żeby nie było.
I tylko
<laughs>
Nie, ja się
rozgrzejcie, tylko rozgrzejcie.
Tak, tylko dobrze rozgrzeję.
dowiedziałem, ja się dowiedziałem z live'a, że mi jest trzynastka.
No.
Łukasz jest moim kolegą mechanikiem i tak naprawdę, wiesz, grzebiemy sobie, budujemy jakiś warsztat, budujemy infrastrukturę pod to, o czym ci właśnie mówię.
No.
I po prostu chcemy zrobić tyle szumu, ile się da, tak? Przy tym złapać jakiegoś sponsora, no bo chłopacy na razie jeżdżą za swoje, jakby na to nie patrzeć, nie?
No rozumiem. Bo
Jest plan.
I mamy jeszcze, przepraszam, Adriana, który w tej chwili specjalnie wyjechał do Norwegii, bo nie
sponsora ciężko.
Żeby zarobić.
chciał sprzedać swojego C L A na to, żeby zbudować kolejne auto, a ma swoje E trzy sześć w pandemii, nie?
Okej.
Więc naprawdę, no, u nas się dzieje dość dużo, nie?
A opowiedz, co ma ten samochód robić, bo to też nawiązałeś temat, a
Jest plan trochę, żeby połączyć.
Co ma co?
ten samochód, że, że twoi
Właśnie, do czego ma służyć, nie?
A i...
widzowie też będą mogli się tym przejechać, nie?
No dawaj, opowiedz.
Czyli będzie
Ogółem fur... W ogóle to auto już zarobiło na siebie.
Okej, no.
Wczoraj.
No jak wydałeś na nie dwie stówki, to na pewno. <laughs>
Nie, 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 nie. Ja mówię zarobiło na siebie, w sensie WOŚP na nim zarobił.
A, no, no, no.
E, licytowaliśmy pierwszą godzinę nauki jazdy driftu tym autem
tym samochodem.
A, okej.
na torze w Toruniu.
Zajebiście.
I wygrał osiemset pięćdziesiąt złotych.
No, no to już jest kurwa.
I podstawy będziemy właśnie na tym samochodzie też uczyć, tylko typowe podstawy.
Wiadomo. Tak, pierwszą, pierwszą godzinę.
To auto nie będzie upierdalało cały czas na torze, żeby go nie poniszczyć.
Ja wiem, pierwszy bączek, pierwsza ósemka.
Pączki, ósemki, takie sprawy, nie?
Tak. Czyli jeżeli ktoś będzie chciał po prostu, inaczej, przesort ludzi, którzy chcą sobie zrobić im zdjęcie, nagrać, wiesz, live'a, cokolwiek, to jest pierwsza godzina i za to płacą jakieś tam, wiesz, no minimum, tak?
Mhm.
A jeżeli chcą naprawdę nauczyć się driftu, no to masz drifterów, masz
Mamy inne samochody, nie?
Wiem.
zaplecze, masz wszystko.
Rozumiem, wiem o co chodzi.
I kiedyś może w końcu ten Toruń się ruszy, nie? No bo już...
Państw drift się tak popularyzuje, że o kurwa, to powiem wam, że...
No i właśnie szkoda by było, żeby...
Teraz jest taki początek piku, nie?
Słuchaj, cały...
Tego.
Początek, no.
Cały czas omijasz te to kujawsko-pomorskie, nie?
Gdzie jest Damian?
Tankują gdzieś w Gdańsku, tankują gdzieś w Kielcach, czy gdzieś tam, gdzie ja już nawet nie pamiętam tych wszystkich filmów. A do Torunia nawet nie przyjdziesz. Tadeusz udostępnił twojego live'a, rozumiesz?
Był parę razy.
Rydzyk, rydzyk.
Rydzyk!
Widziałem to! W szoku byłem trochę.
Nasz sąsiad, nasz sąsiad.
No.
On ma złoty pałac u nas postawiony.
Więc sku... Więc nie to, że nakłaniamy cię do tego, żebyś robił.
Wiem, wiem. Ale ja byłem przecież nieraz w Toruniu sobie robić.
No byłeś.
Wiem, że nie, że byłeś, ale takich akcji nie robisz.
Jakiś półtora roku, roku temu byłeś.
W daleko, kurwa. Jak ja, jak ja stary nie mam czasu zjeść obiadu, nie?
Moja wina?
A, a ty, taki wo...
To tak jak to co...
A, a jak wrzuciliście cię re, jako reklamę na live'a, to się odezwali ludzie?
Stary, wywaliło sklep, nagle walnął sześć tysięcy odsłon, tak, tak jak spadło z powrotem, dobra, nieważne.
No.
<laughs> Było, nie ma, no ale live wrócił, to jest coraz, wiesz, tam oglądałem raz na jakiś czas i firma też się już przebranżawia właśnie na, wiesz, driftowozy, Celka, wiesz, Black Series i tak dalej. E, czyli odbijamy od tego brandu, idziemy w tą stronę e, i stąd też Febla Motorsport, tak? Bo jednak, jednak zaczynamy zajmować się motorsportem, a poza samymi laminatami chcemy budować po prostu takie auta w pełni. Nie mamy jeszcze do tego warunków, robimy wszystko na ziemi, nie mamy podnośników, chcemy warsztat samoobsługowy dla ludzi, którzy jeżdżą po torze, czyli spieprzyć się auto, masz mechanika, wjeżdżasz tym autem do nas, trzynaście kilometrów od toru, tego, który zaraz zmodernizujemy. Dobrze. <laughs> Rozumiesz?
Człowiek z wizją.
Ale gdyby nie wizja, to nas by tu nie było.
Jest ambitny chłop.
Tej, tej motorkiestry, którą zorganizowałem sam z asystentką w dwa miesiące, też nie. A może być tak, jeszcze nie zliczyli tego, że to będzie jedna z największych motoorkiestr w Polsce.
No wiesz, słuchaj, mamy za, du za dużo tych, wiesz, za dużo informacji.
<laughs> To rekord. Za dużo wątków, tak.
Za dużo informacji, ale...
Co, może odpalimy ją w końcu?
Trzeba by sprawdzić, czy działa, nie?
Nie, no nie, jednak to nawet.
Nie no, odpalcie ją i zobaczcie, czy działa.
<laughs>
No.
Dobra.
Wy, wy to ocencie z następnymi zwycięzcami.
Czy lepiej założyć nasze laminaty, czy zostawić w oryginale?
Założyć laminat, ma być szeroka.
No dobra, będzie, będzie fake M trzy od Buddy. Nie no, Budda stoi obok, w sensie tego zaczepiam trochę. Ale tyle kamer, że wiesz. Ona nie ma mocy. Jak nie ma mocy? Nie ma mocy. Patrz.
To zjeżdżaj.
Siadaj.
Dlaczego nie jedzie?
Zobaczysz.
To ma biegu nie zgnieć?
Jest taki temat mały, nie?
No.
Nie jest mały. <laughs> Zaraz zrozumiesz.
Co jej jest?
Wiesz, fajnie odkręca się. Tylko że wchodzi nam w tryb awaryjny.
Żebyśmy się z Suprą nie spotkali. Co nam wchodzi w tryb awaryjny?
Kurwa, i teraz weszła?
Co weszło?
Przy próbie upalania normalnie odcinało, jak spuszczałem sprzęgło, wyrównywało mi obroty. O, widzisz?
No, poczekaj.
Gasi, to jest tryb awaryjny.
Nie, nie, poczekaj. Mordo.
Ty, aha.
Kurwa, miałeś trakcję włączoną.
Czyli no, stary, ja jestem kurwa od naprawiania, oni jeżdżą, oni jeżdżą.
Wariacie, kurwa. Będzie dobrze jeszcze, będzie dobrze. Pamiętaj, żeby latać bokiem z wyłączoną trakcją.
My nie mamy czegoś takiego, czym jest w ogóle traktor?
Ale powiem ci tak, ale powiem ci tak, zestresowałem się. Zestresowałem się. Zestresowałem się.
Widzisz? Jesteśmy teraz, wiesz, kwita, nie?
Tak. Powiem ci, kurwa, zestresowałem się, ale to była trakcja.
Z, z tą nagr...
<laughs>
Nie było tematu! Ważne!
Mówimy im, czy nie?
Nie. Znaczy możesz powiedzieć to, chuj.
Nie, nie mówimy. Powiem im, dobra?
Dawaj.
Musicie mu powiedzieć, że się trakcję wyłącza, jak się bokiem chce jeździć. Nie wyłączę, nie.
Dlatego mówimy, że to jest tylko, to jest mechanik, to jest mechanik.
Bo on składa, my jeździmy, wiesz co.
A on, on to samo powiedział, on powiedział tak, to się składa, u mnie oni jeżdżą.
Tylko, ty!
Tak, no, więc no.
Wie...
I ja się cieszę z tego, że moje auta jeżdżą, a nie stoją.
Jeździmy, wygrywamy.
Słuchaj, teraz wal.
Nawet.
Uwaga!
To już wczoraj było grane!
No i teraz idzie.
A ja to jestem... Nie, ja to motocyklista jestem bardziej niż samochodziarz. Track day'e, te sprawy, dlatego R S mi bardziej pasował, wiesz?
A, no. Żebyśmy się za górką z Suprą nie spotkali, bo to zawsze jest naj, najgorsze miejsce możliwe. Więc ja bym tu w lewo walił.
Nie, nie będę. Prawda, lawet... A, właśnie, jest problem z lawetą. Pomożesz popchać?
Tak.
Bo w, <laughs> bo, bo w
Albo masz boostera?
Wiesz, ona nie podaje, bo nie ma naklejki Febli.
Warszawie... Tak, a, bo w Warszawie się okazało, że akumulator nam pierdolnął.
Nie, popchamy normalnie. Nawet możemy nagrać, jak pchamy.
W Warszawie, w Warszawie, w Warszawie.
Ja lubię pchać.
Wtedy ja mu mówię, weź, wywal ten termostat. Więc e, tak jak w motosporcie bywa, e, nigdy nie wiesz, co zaraz się spierdoli. Więc spierdolił się termostat. Trzeba go wywalić, ale nie będziemy robić tego tutaj, tylko zrobimy to już u siebie.
Tu jest kluczyk, twój kluczyk, niech służy.
Logo Febli.
Jest, działa!
Ciężko.